Dzień dobry, nazywam się Krysia, przyjechałam z Ukrainy, a szczególnie z Borysławia, Lwówski Obwód. Historia mojej rodziny jest bardzo skomplikowana, tak jak moja prababcia ze strony ojca urodziła się tutaj na wiosce pod Warszawą. Mój dziadek już urodził się w wiosce Pniku, dlatego że podczas represji prababcia musiała wyjechać na wschód. A mój ojciec już urodził się w Borysławiu. No i mówię to dlatego, żeby powiedzieć, że wróciłam tutaj do Warszawy, żeby uczyć się w polonijnym Kresowym Liceum Klasyk, które prowadzone jest przez Fundację Międzynarodowy Instytut Edukacji. I teraz mamy taką skomplikowaną sytuację i potrzebujemy pomocy od naszych rodaków tutaj z Polski. Dlatego prowadzimy taką akcję, która nazywa się Zaadoptuj Wschodniaka.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Aleksander Tkaczow, pochodzę z Kazachstanu. Ja i moja koleżanka jesteśmy uczniami Kresowego Liceum Polonijnego, ciężkie słowo, Klasyk. Są tam osoby nie tylko z Ukrainy, z Kazachstanu, są z Białorusi, z Kirgizji, z Rosji, z Mołdawii, no z Gruzji jest tak, jeden taki facet, dobry gość. Już jestem tu trzeci rok i czasami słyszę, że niektórzy Polacy mówią, tylko niektórzy, że mieć współpracę ze Wschodem, no to już jest stracone, nie? Że mamy budować taką europejską Polskę zachodnią i tak dalej. I chciałbym przypomnieć Państwu, że kilku wybitnych Polaków, którzy pochodzili właśnie z Kresów, tacy jak Józef Piłsudski pochodził z Wileńszczyzny, Jan Ignacy Paderewski pochodził z Ukrainy. Obaj byli ojcami niepodległości. Tadeusz Kościuszko pochodził z Białorusi, naczelny wódz insurekcji kościuszkowskiej. Tak samo najwybitniejszy polski poeta romantyczny Adam Mickiewicz też pochodził z Białorusi. I ja osobiście uważam, i dyrekcja naszej szkoły też uważa, że nieważne, ile masz w sobie tej polskości, ważne, że ją masz i chcesz ją dalej kontynuować. Dziękuję.
Szczęść Boże. Wojciech Bogaczyk. Ja mam przyjemność uczyć historii i wiedzy o społeczeństwie w Kresowym Polonijnym Liceum Klasyk. To moi uczniowie. Chciałbym Państwu powiedzieć, dlaczego wybrałem tę szkołę. Moja babcia z dziada pradziada ze wschodu pochodzi. No i dla mnie ten ich spiewny akcent bardzo sercu bliski.
Dziadek służył w Korpusie Ochrony Pogranicza, cudem przeżył rozstrzelanie przez NKWD w 1941 roku. Ja swoją powinność życiową kontynuuję walkę o wolną, niepodległą Polskę właśnie w ten sposób, że teraz uczę tych Polaków, którzy nie porzucili Polski dla masła, wyjeżdżając do bogatych krajów, tylko od których Polska odeszła. Tak się składa, że w naszej szkole większość, ale to jest przypadek, pochodzi z terenów, które nie powróciły do Rzeczypospolitej, do drugiej Rzeczypospolitej. 1 300 000 naszych rodaków pozostało poza granicą ryską. Tam w sąsiednim gmachu, tym <clears throat> gdzie jest aula Schumana, właśnie są nasi uczniowie z Podola. Prowadzimy tam taką sprzedaż, serdecznie zapraszamy różnych pamiątek ze wschodu. Większość właśnie pochodzi, większość naszych uczniów pochodzi z rodzin, które przetrwały w polskości przez ponad 200 lat, poza Polską, bez Polski. Bez tych 20 lat pierdyszki. Oczywiście gorąco dziękujemy wszystkim tym, którzy nas wsparli, którzy nas w przyszłości wesprą, ponieważ no, specyfika szkoły oczywiście powoduje również większe wydatki. No, my musimy utrzymać bursę, wyżywienie pełnodobowe, a w tej chwili rodzice naszych uczniów po gwałtownym spadku hrywny czy rubla zarabiają około $50 miesięcznie. Także dziękuję bardzo i od razu z góry Bóg zapłać.